Witam Państwa, nazywam się Igor Chmieliński i chciałbym przedstawić Państwu firmę NOVUM, w której od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku produkujemy elementy wyposażenia placów zabaw, a także inne produkty pozwalające na kompleksowe wyposażenie jednostek edukacyjnych. Mam tu na myśli meble szkolne, asortyment sportowy, a także kształtki piankowe uwielbiane przez przedszkolaków. Zapraszam Państwa do obejrzenia naszej produkcji. Zaczniemy od części biurowej. W tej hali o powierzchni ponad dwunastu tysięcy metrów kwadratowych obrabiamy materiały z drewna i drewnopochodnych. Produkty, które stąd wyjeżdżają, są rozpoznawalne w ponad czterdziestu krajach na świecie. Oto hala obróbki stali, w której przygotowujemy elementy wyposażenia placów zabaw, a także stelaży krzeseł i stolików szkolnych. Jednakże nasze maszyny i możliwości produkcyjne pozwalają nam na tworzenie o wiele bardziej zaawansowanych konstrukcji.
I got one more second to make up my mind, do or die. Each time I figure I'm taking control, just letting you know. These walls, they're mine. You better prepare for the thunder. You cross the line, I make sure you Never forget it. I'm about to even the score. Get ready, like nothing you've seen before. Get ready. I'm about to even the score. Get ready, like nothing you've seen before. Get ready. I'm about to even the score. Get ready, like nothing you've seen before. Get ready, yeah, I'm about to even the score.
Wiele z naszych produktów powstaje we własnej szwalni i tapicerni. Na dzień dzisiejszy zużywamy tu ponad sto tysięcy metrów kwadratowych tkaniny, którą wszywamy ponad trzy miliony metrów bieżących nici. Nasz najnowszy zakup to sześciogłowicowa hafciarka przemysłowa. Dzięki niej jesteśmy w stanie haftować na masową skalę.